Siema, i mój pies szczeka. Zgubiłem znowu serwer, nie? Pomimo to, że... Nie szczekaj! Jezus, ty zawsze szczekasz, jak muszę włączyć nagrywanie, nie? Te śmieciówy. Jesteśmy tu. Jesteśmy tu. Odejdź. Ale go musiało tam zaatakować. Albo jakiś gracz, co najgorsze. W ogóle przed chwilą zabrałem tygrysa szablosowego, bo Ankylo go zabił. Ale wiecie co? Chyba jednak wejdę na tego, bo ja nie lubię grać na serwerach. Jak będzie Frotes, to będzie fajniej. Znaczy, początki są zawsze najgorsze. Początki są najgorsze. But wchodzimy na mój serwer. Lol. Ja wam pokażę tym razem. Tu. <laughs> No to fajnie strzela. Jak się to naślini, słuchajcie tego. Słyszycie? Lol. Wiedziałem, że mój zegarek, jak się go naślini, to będzie strzelał prądem. Widać tego LEDa w ogóle? Coś chyba widać, nie? Znaczy, no, na pewno widać tego LEDa. Się fajczy. No tak, będzie oświetlał bardziej to logo. Nie szczekaj, ty psie. Jezus, naprawdę, nie wiem. O, me, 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 Fajny ten let jest. Lak, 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 lak. Już, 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 już. Nie ma lagu. Tutaj był live i podnazywaliśmy niektóre, Jezus, niektóre stworzenia. Więc tu na przykład będziecie mogli, o, tu jest Maciek, przedstawię wam ich. Tu jest, on się nie nazywa, on też się nie nazywa. Tu jest Staś, on nie ma nazwy. Tu jest Rembolek, tu jest Amogus, tu jest Gacuś, tu jest Ptaszuś, tu jest Reno, tu jest... nie ma nazwy, tu jest Pimpuś, to jest Bąbelek i to tyle. Mamy nowych członków nazywanych. Dobra, ja bym temu Rembolek dodał trochę w tego. Najbardziej mi się podoba chyba ta nazwa. Ta. Ta tu, ta tu. Jezus, pić mi się chce, jeść mi się chce, wszystko się chce mi. Tu jest Zbyś. Już posegregowałem tego, no więc no. Dzisiaj będziemy oswajali bardzo dużo stworzeń. Aha, ja 7 z jednym się dziwię, bo tego. Ale niestety musimy się pożegnać z Bąbelkiem i z Pimpusiem. Znaczy Pimpuś będzie, ale będzie nieużywany. Ale niestety z nim się musimy pożegnać, bo jest za OP. Czy możemy, w sumie mogę go też zostawić. Dzisiaj będziemy oswajali też bobra, więc jak tu jest jakiś bober, to niech uważa lepiej. Nie ma żadnego bobra. Zostawcie mnie. Zostaw. Ja w ogóle miałem Carbonemysa, to po pierwsze. Ja miałem Carbonemysa w ogóle? A no tak! No tak, daj mi go. Przecież to jest ten, co oswajaliśmy z Frotesem wtedy. Sywa. Będzie szybkim żółwikiem.
I też za niedługo będzie robiony boss i w ogóle. Aha, no tak, bo mi zbroję zniszczyli. Skąd ja to mam? What? Nie ma, ale to lepsze, nie wiem, jakim cudem. Nie, bo to ma pancerz 100 to ma. To ma 29, to ma 100. <gasps> Łuk, jaki dobry. Więcej niż moja kusza. Ten łuk ma więcej niż moja kusza. O, long neck. Ten jest git. Dzisiaj też będziemy oswajali te nowe stworzenia. To takie dziwne, nie wiem, jak je nazwać nawet. Ale też Ankylo sobie zespiemy, bo potrzebujemy Ankylo. Znaczy Ankylo pójdziemy akurat, zespimy sobie tego nowego, nie wiem, jak on miał. Gacza, gacha, ga, ga, gówno. Chodź, ty. Nie mam pokeboli. To jest minus. Chodź tu. Bęk. I dobra. Lecimy po Ankylo na razie. Czerwony Dilo, ale śmieszny. Ja swojego. <laughs> Ale jak wrócę. W ogóle przydałoby się więcej Argenti. Przydałaby się jeszcze jeden female i breedować je, jak się da. Owce, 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 owce. Co tu robi? Nie wiem, dobra, mnie interesuje mnie to. Nie wiem, może tego Diplodocusa byśmy oswoili. Nie wiem, wszystko trzeba oswoić. Żeby oswoić w sumie to drugie, trzeba najpierw jednego Ankylo. Bo Ankylowo nawet by to fajnie stankowy. Chociaż tego się tak nie oswaja. To się oswaja.
O, ty też możesz być. Chodź. Uśpię cię dopiero w bazie. Nie no, bo na miejscu by było średnio, bo nie miałbym co z tobą zrobić. Jezu, chciałem go uderzyć przez chwilę, bo myślałem, że to jest mój i go nie uderzałem. Bo nie wiem, po co jest ten atak pod C. Niby pod tego, ale poczekajcie. Zobaczymy, czy to działa u mnie w bazie, bo ja mam tam Dilo jakieś. Już nie wiem, czy nawet to na Dilo pójdzie. Stamina mi się kończy. Widzicie, ile jest? Tu jest, pisze staminę. Jest odrobinka tej staminki. Ale chyba dolecę. Dobra, doleciałem. Teraz tak, puszczam cię. Proszę nie zabij go, proszę nie zabij go. Mamy Dilo. What the hell? Parazaur. Jezus, no. Zatrzymaj się wszyscy, bo nie dam rady z wami wszystkimi naraz. No, czemu on woła od razu? No bo pod te coś jest. Jezus. O, Dilo. Dobra, lecimy. Nie wiem, co teraz się z nim robiło. Nie pamiętam. Co się z nim robiło, jak on się znowu kulka? Który ty masz poziom? 44. No to duży. Ej. Typ. Typie. To jest jego głowa.
I co się z nim robiło, jak on się wziął w piłkę? Chyba się czekało, nie? Dobra, na razie. Ej, właśnie, zapomniałem. Okej, przejaśnię już ekran. Na razie sobie weźmiemy tamto. <clears throat> Chociaż mogę ja oswoić też tego, ale przyda nam się on i tak. Wpisuję właśnie komendę. Mam nadzieję, że dobrze wpisałem. Chyba tak, bo jest lag duży jest. Będziesz tu chodził, rozumiem. Tylko proszę mi go nie uderzyć, bo ja wiem, że ty masz takie odruchy czasami. I robisz tą łapą tak, nie? No nie baguj się o niego. Coś ty zjadł. Jeśli żeś coś wpierdzielił. Zawołam na razie tego Dilko, Dilko, Dilko. Tylko poczekajcie. O Jezu, ja się wystraszyłem, że mnie zaatakuje. Chyba mogą być a max 4 gachy. Ała, ała. Myślę, że ona chce mnie uderzyć przez chwilę. Ale oswoimy te 4 gachy. Ci gacze, nie wiem jak one. I właśnie chyba idę je zrobić. Tutaj bierzemy siekierkę. Dobra, na pewno oswajamy na to na największym poziomie. A ma czwarty. Bardzo się obraziłem na serwery, to dlatego, że nie dadzą mi tam ludzie żyć. 40 było 44, nie? A tam mi okrada dinki, no. Czyli to ma swoje, na którą się właśnie patrzę. Bo miała jakaś 44 bardzo możliwe. Nie, to ta. To oswajam tą. Tak, to ta. Szybko, bęk.
No, weź, ale weź to. Timing, timing. Taki. Dobra, na razie jej nie nazywam. A zadaj mi to. Oddaj. Więc ty tu stój, teraz tą na największym kolejnym poziomie. Niech se usiądzie. No gacho. Tego dołę tak. Dołę się dzisiaj nie odwinie. Strzelę w niego. Nie, nie wiem. O, głowę wystawił. Mogę do niego nawalać. Się wystraszyłem. No kiedy ty uśniesz? Nie machnie mi tym. Nie wiem. Tu chyba najbardziej. A mnie zaraz machnie. Lak. Tu. No ja go zabiję. No idź spać. Już tu masz wszędzie ten pancerz. Tu. Bo w te kolce też się... Nie wiem. But wiem, że tu trzeba iść. I dać to. I to. <laughs> Na przekąskę daj jeszcze. Zabrała. Patrzcie, jak będzie. Jest ilość 37, jest ilość 0. Daj mi to. Dobra, dziękuję. Give it me. Give it. Dobra, nawalamy. No bo go zabiję prędzej, no. Do. Do ty kur. A Jezus, że śpi, bo zaraz cię komendą oswoję. Jak nie uśnie, to go komendą oswajam. No bo skit, przecież ja już w niego strzeliłem z 7 strzałów. Ta kryształa zniosła. No bo wiecie co? Gdzieś to mam. Mam to gdzieś. Kurde. Witam. Nie wiem, gdzie ja w ogóle jeżdżę na tej gachy, bo wam zaraz coś pokażę.
Tylko że z lagiem. Dobra, to już będzie na koniec, bo pewnie. Nie, nie wiem. Dobra, to już jest koniec, bo właśnie wyłączam. Nie wiem, co się dzieje w ogóle. No właśnie, wyłączyłem. Nara. Naura. Jezu, jakie to jest zrąbane.